Seems like it was yesterday when I saw your face. You told me how proud you were, but I walked away. If only I know what I know today. Ooh, I will hold you in my arms. I will take the pain away. Thank you for all you've done. Forgive all your mistakes. There's nothing I wouldn't do to hear your voice again. Sometimes I wanna call you, but now you won't be there. Oh, I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do, and I hurt myself. If I had just one more day, I would tell you how much that I miss you since I've been away. Oh, it's a dangerous, and it's out of line to try to turn back time. I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do, and I hurt myself by hurting you.
Justyna Janik. Wielkie brawa, wszyscy na backstage'u staliśmy bardzo zasłuchani, Justyna, i bardzo, bardzo skupieni. O, Edyta, czy ciebie też Justyna poruszyła swoim wykonaniem?
Justynko, spotkałyśmy się wczoraj w bufecie i zapytałam cię, czy wierzysz w cuda. Jeszcze tydzień temu odpadłaś z programu, a dzisiaj zobacz, jaka jest sytuacja. Wróciłaś do programu i to w takim, w takim stylu. Jesteś fantastyczna. Ja bardzo proszę, żeby głosować na Przemka, ale muszę <laughs> powiedzieć Państwu i tobie, kochanie, jesteś niezwykle zdolna i niezwykle muzykalna. Przygotowałaś się w jeden, może półtorej dnia do takiego wystąpienia? Wow.
Tomson i Baron, wasza dziewczyna znika, potem wraca.
Tak, ja, ja wierzę, że nic się nie dzieje bez przyczyny nigdy. I to jest tego przykład. Justyna miała być w tym półfinale. Mam nadzieję, że będzie w finale. I chciałem zaapelować do wszystkich ludzi, którzy głosowali na Sarsę i wspierali naszą drużynę. Ta piosenka była zadedykowana Sarsie. My jesteśmy serduchami z Sarsą oczywiście. Natomiast dzisiaj Justyna nas reprezentuje i Sarsę tak samo. Także wszystkie moce Sarsy bardzo prosimy skupić na Justynę.
Słuchajcie, ta dziewczyna ma moc. Justyna Janik ma moc. Justyna Janik ma talent.
Mało tego, mało tego, to jest jedna z najmłodszych dziewczyn, które są w tym programie. Dostała półtora dnia szansy, żeby tu wrócić i zrobiła to sami widzicie, jak i słyszeliście przed chwilą. W wielkim stylu, także trzymamy kciuki.